Miał wyglądać tak, a wygląda tak. Dobra informacja jest taka, że znalazł się chętny na dokończenie zadaszenia Stadionu Śląskiego. To niemiecka firma Pfeifer Seil und Hebentechnik, która wyceniła swoje usługi na około siedemdziesiąt milionów złotych, choć w ogłoszeniu przetargowym dokończenie prac oszacowano na około czterdzieści pięć milionów złotych. O komentarz w tej sprawie poprosiliśmy dyrektora obiektu Marka Szczerbowskiego.
Inwestycje prowadzi Urząd Marszałkowski Województwa Śląskiego, więc ja mam tylko informacje medialne, prasowe czy tam internetowe, ale faktycznie zgłosił się jeden wykonawca na dokończenie modernizacji stadionu. To, to informacja dobra, bo ruszą pracę. Ważne jest, żeby jak najszybciej stadion został oddany do użytku. My czekamy, robimy mnóstwo imprez, ale oczekujemy na te spektakularne.
Trudno na razie wskazać termin zakończenia inwestycji.
Ja jestem odporny na podawanie tych informacji, ponieważ dopóki one nie są na tyle wiarygodne, że pozwalają kontraktować projekty, traktuję je bardzo instrukcyjnie.
Nawet jeśli w najbliższym czasie uda się dokończyć popularny kocioł czarownic, problemem mogą być inne obiekty, które przejęły rynek, na którym Stadion Śląski był znaczącym graczem.
Stadion w Warszawie, główna konkurencja, widać, przejął wszystkie nasze projekty i będziemy musieli bardzo mocno się starać po zakończeniu modernizacji, żeby część z nich odzyskać. Bardzo dużo się mogło dziać, nie tylko mecze reprezentacji, ale i koncerty i inne imprezy o charakterze sportowo-rekreacyjnym, adekwatne do pojemności obiektu. Nie czuję się komfortowo, wolałbym realizować wielkie przedsięwzięcia, a póki co realizujemy je w, w, wprawdzie w bardzo dużej ilości, ale i przedsięwzięcia, które nie są naszą ambicją.
Rozstrzygnięcie przetargu nastąpi do piętnastego sierpnia.